Cześć, witajcie, ja jestem Rothan i witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Ostatnio mam taki problem, że bardzo ciężko jest mi się zdecydować, co ja w zasadzie chcę dalej czytać. Nie mam taki problem z wybor- wyborem kolejnej lektury i po prostu, no niby mam dwadzieścia trzydzieści tytułów na półce za mną, które nadal czekają na przeczytanie, niektóre nawet już od kilku lat, ale jakoś tak no nie czuję się na siłach, żeby sięgać po ten konkretny tytuł, albo nie mam nastroju, żeby sięgać po inny i tak no po prostu stoję w takiej stagnacji i nie umiem się zdecydować, co ja w zasadzie chcę czytać. Wolę zamawiać jakieś nowe książki, a nie do końca mam pieniądze, żeby sobie na to pozwolić, e, więc no tak czekam, siedzę, patrzę, biorę jakieś losowe książki, czytam dwie pierwsze strony, odkładam, no i narzekam na to, że nie mogę się zdecydować, piszę wam na Instagramie, wy mówicie, też tak mamy, te, to jest całkiem normalne, generalnie na Bookstagramie wszyscy mają książki na półkach, ale nikt ich nie czyta, bo każdy kupuje nowe i dopiero te czyta, więc pomyślałem sobie, że skoro już mam tych znajomych, którzy czytają i nagrywają filmy o książkach, e, tak zwani booktuberzy, nie wiem, może słyszeliście, e, bestsellerki na przykład, Come Book, Doctor Book, takie większe kanały, e, to może po prostu zapytam, co ja w zasadzie powinienem przeczytać, żeby oni mi polecili jakieś fajne, ciekawe tytuły. No i jak sobie pomyślałem, tak też zrobiłem. Dałem im kryteria, żeby to było mniej więcej coś jednak gdzieś tam w moim klimacie, wiedzą co czytam, zresztą mają również Goodreads moje do dyspozycji, więc żeby to jakoś tam mi się spodobało, żeby miało mniej więcej tam poniżej siedmiuset stron, żeby to po prostu nie były tysiącstronicowe cegły, żebym nie musiał tego tachać za sobą w walizce i, i po prostu gdyby mi się nie spodobało, no to żebym nie musiał się z tym męczyć, żeby po prostu pokazały ten tytuł i w dwóch, trzech zdaniach uzasadniły swój wybór, dlaczego akurat ten tytuł mi polecają. Tyle słowem wstępu, przechodzimy teraz do tych właśnie polecajek.
Hej kochani, witajcie na kanale Rothana.
Nie na naszym tym razem.
Tak, występujemy dzisiaj gościnnie w filmie, w którym dostałyśmy zadanie polecić Jakubowi jakieś książki, które on ma przeczytać.
A to jest Rothan, a nie Jakub.
No, Jakub Rothan znaczy się. W naszym prywatnym gronie jako pan Jakub per, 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 per Rotan, tak?
Jotan.
<laughs> Więc no, wybrałyśmy koniec końców dwa tytuły, których wydaje nam się, że Rothan nie czytał i...
Znaczy ja mam wrażenie, że nie wybrałyśmy, bo ja czuję się zmuszona.
O nie, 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 przepraszam bardzo. To było generalnie tak, że Marta podeszła do salonu, zapytała się, hmm, a może ja polecę X Y Z, a my w sumie, bo też Nikola jest tutaj z nami za kadrem, stwierdziła, no spoko, stwierdziłyśmy obie, że okej.
Hello.
Okay. Także czy chcesz zacząć, czy ja mam zacząć?
Niedźwiedź i żyrafa.
I zaraz ci wytłumaczę dlaczego. Po pierwsze dlatego, że jest to książka, którą lubi Anna. Po pierwsze jest to dlatego, że tą książkę lubię ja. Nie pamiętam, kto jeszcze to czytał, ale myślę, że kilka innych osób, Nikola pokazuje, że czytała.
Nikola!
I poza tym myślę, że dobrze by było, gdyby Rothan zapoznał się troszkę z baśniami. Ostatnio wstał film a propos bajek, baśni i różnych przekazów, więc myślę, że to mu się spodoba.
Tak.
Zwłaszcza, że tutaj jest fajny męski bohater, Rothan jest mężczyzną, więc jakby widzę tutaj korelację.
Ba, jest nawet z całe, w całej trylogii Zimowej Nocy jest co najmniej dwóch ciekawych bohaterów męskich, myślę, których można śledzić.
Ale Rothan lubi ciekawych męskich bohaterów, a poza tym lubi też kobiece bohaterki, których jest tutaj pod dostatkiem i myślę, że bardzo mu przypadną do gustu.
I lubi też kobiece bohaterki. Wasia, Wing.
Wasia, Wing, Morosko, mój team.
<laughs> Są też, są też koniki, także jest dużo ciekawych bohaterów.
Tak.
Rothan też przepada za zwierzątkami, a poza tym właśnie baśniowy klimat.
Pozdrawiamy Korniszona.
Tak, ba, całusy dla Korniszona przesyłamy.
<laughs> Piesio.
Tak, z kolei jakby mój tytuł jest bardzo monotematyczny. Mam nadzieję, że nikt już tego nie polecał w tym filmie, ani tego...
Ostatnia godzina.
<laughs> ani nikt tego...
Tajemna historia.
<laughs> ani że nikt tego nie poleci dalej, bo myślę, że chyba nie będzie zaskoczeniem, jeżeli powiem, że no... Wierzyliśmy jak nikt Rebeki Makkai, ponieważ na ten moment, a nagrywamy to pod koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego, to jest najlepsza książka tego roku, jaką przeczytałam. Na razie, no słuchajcie, no nie wiem, co się wydarzy dalej, ale do tej pory to jest absolutny mistrz i wydaje mi się...
No przecież błagam, wyjdzie zaraz Crescent City.
A, no tak. Także tymczasowo na pierwszym miejscu jest.
Tak.
I wydaje mi się, że to też jest taka książka, która się Kubie spodoba, bo jeżeli wciągnął się w tajemną historię, Małego życia chyba nie czytał, o ile się nie mylę, to wydaje mi się, że to też jest, to jest najwyższej próby literatura powszechna, taka współczesna.
Nie czytałam.
I na razie, <laughs> i na razie, szczerze mówiąc, mało komu ta książka się nie podoba. Wiecie, są takie cztery na pięć, osiem na dziesięć, et cetera, et cetera.
Wait for me. Wait for me.
I wydaje mi się, że to też jest taki tytuł, który, który ci przypadnie do gustu, mówię ci do adresata tego, tego wideo. Um, I poza tym, no to jest absolutnie wspaniała książka i wszystkie wylane łzy na Instagramie przedstawione na relacjach i na postach są warte poznania tej historii, bo Rebecca Makkai zrobiła po prostu genialną robotę. Podobnie zresztą jak Catherine Ashton.
Si.
Więc nawet, nawet żeśmy się tak chyba, wiesz, kolorystycznie wpasowały.
Absolutnie nie. To jest zielone, a to czarne.
No tak, ale wiesz, ta czerwień taka jest podobna, no. Także czytaj Niedźwiedzia i Żyrafę, aka Niedźwiedzia i Słowika oraz Wierzyliśmy jak nikt, bo nie będziesz żałował, to są znakomite lektury, a teraz jacyś tam inni ludzie będą polecać inne, pewnie wcale nie lepsze książki niż my.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja nazywam się Agnieszka, jestem z kanału Panna Sasna i z tego co kojarzę przyszłam tutaj po to, żeby polecić Rothanowi książki albo książkę. Ja wybrałam dwie książki, więc mam nadzieję, że mnie nie udusi, bo są to naprawdę bardzo dobre książki. Przypuszczam, że wszyscy inni, którzy wypowiadają się w tym filmiku, też mówili, że ich książki są najlepsze, ale moje naprawdę są bardzo dobre. <laughs> I wybrałam te książki nieprzypadkowo, zaraz wytłumaczę, dlaczego mi się one skojarzyły z Rotanem, dlaczego je tutaj umieściłam. I pierwszą książką, którą chciałabym polecić, jest to książka Fabryka Lalek, z racji tego, że Rotan się ostatnio nas pytał, czy mogłybyśmy mu polecić jakiś film, którego akcja rozgrywałaby się w połowie dziewiętnastego wieku w Anglii i właśnie akcja tej książki rozgrywa się w tym okresie, więc od razu połączyłam fakty i stwierdziłam, że to będzie idealna pozycja do tego, żeby właśnie o niej wspomnieć w tym filmie. Więc tak, Rotan, nie sugeruj się okładką, bo to, że ona jest przepiękna i taka bardzo lekka, to nic bardziej mylnego, ponieważ w tej powieści zapach padliny łączy się z zapachem uryny. Przede wszystkim poznasz tutaj mroczne myśli psychopaty. Jest też tutaj wątek tajemniczy, ale też taki bardzo mrożący krew w żyłach. Jeżeli widziałeś film albo widzieliście, bo w sumie może widzowie też będą chcieli sięgnąć po tę pozycję, jeżeli widzieliście albo widziałeś film Pachnidło, albo czytałeś książkę, czytaliście książkę, to myślę, że to jest książka, która się Wam spodoba, bo to jest mniej więcej ten sam klimat, bo z jednej strony mamy coś pięknego, naturalnego, namacalnego, bo pojawiają się tutaj również malarze, którzy istnieli naprawdę, a z drugiej strony poznajemy myśli prawdziwego psychopaty, który żyje w swoim świecie i który jest przerażający. Także jak coś, to polecam właśnie Fabrykę Lalek. Czekaj, to odłożę. I drugą książką, którą chciałabym Ci polecić, jest to Kobieta ze szkła. Ja tutaj gdzieś na górze umieszczę okładkę, ponieważ czytałam tę książkę na czytniku, nie mam jej w wersji papierowej, ale pamiętam, że jak się poznaliśmy na krakowskich targach książki, czytałeś wtedy Dziwne losy Jane Eyre. I pewien wątek w powieści Charlotte Brontë tak bardzo skojarzył mi się z Kobietą ze szkła. Nie będę mówiła co, jak i w ogóle, bo nie chcę zdradzać, ale pewien wątek jakoś tak mi się bardzo skojarzył, więc stwierdziłam, że ta książka też Ci się może spodobać, chociaż nie ma ona wiele wspólnego z Jane Eyre, tylko jakoś tak dziwnie mi się to wszystko skojarzyło. Jak przeczytasz, będziesz wiedział, o co mi chodzi. W każdym razie mamy tutaj przedstawioną historię młodej dziewczyny, Rusy, która wychodzi za mąż za mężczyznę z innej wioski, po pewnym czasie się do niego wprowadza i odkrywa pewne tajemnice, które zmieniają jej życie. To znaczy poznaje tajemnicę całej wioski, w której aktualnie mieszka, poznaje tajemnicę swojego męża, wszystko jest w ogóle mroczne i ma taki prawdziwy islandzki klimat, więc wydaje mi się, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Nic więcej zdradzać nie będę, nie będę mówiła też, o czym jest ta książka, bo fajnie jest wejść w tę historię tak po prostu, ją przeczytać i wszystko na nowo odkrywać. Także są to dwie książki, które chciałabym Tobie, Wam polecić i nie są one długie, a naprawdę wciągają. Macie na to moje słowo honoru. Także tak, dziękuję za to, że mogłam się pojawić na Twoim kanale, to dla mnie prawdziwy zaszczyt. Trzymajcie się ciepło i mam nadzieję, że do zobaczenia kiedyś tam. Pa!
Cześć Rothan, muszę przyznać, że niestety zepsułeś moją początkową koncepcję, dając nam maksymalną ilość stron do siedmiuset, ponieważ chciałam Ci najpierw zaproponować Przemienę z wiatrem, ale jeżeli nie chcesz aż tak grubych książek, bo pewnie nie lubisz czytać takich grubych książek, to pomyślałam sobie, że zaproponuję Ci coś innego, coś, co moim zdaniem może wpasować się w Twoje gusta. Mam nadzieję, że tego nie czytałeś, przynajmniej nie widziałam tego u Ciebie na Goodreads, więc jeżeli masz to poza Goodreads, to już się nie kolegujemy, bo jakby kazałeś nam sprawdzać na Goodreads. Natomiast jest to Cień Wiatru. Cień Wiatru, książka autorstwa Carlosa Ruiza Zafona. Nie chcę Ci za bardzo mówić, o czym jest ta książka, ale mam wrażenie, że ona bardzo Ci spasuje stylem autora, sposobem narracji i samą historią, ponieważ nie dość, że jest to książka o książkach, to jest to jeszcze książka o zapomnianych książkach. Więc mamy tutaj troszeczkę małe zagmatwanie, ale no tak jak mówię, za dużo mówić Ci nie będę. Powiem Ci tylko tyle, że akcja tej książki dzieje się w latach pięćdziesiątych i powiem Ci szczerze, że mam ogromną nadzieję, że ta książka Ci się spodoba, bo mam wrażenie, że to jest coś w Twoim stylu. Jeżeli nie, to będzie mi przykro, więc uważaj czytając ją i, i, i to w sumie tyle. Mam nadzieję, że spodoba Ci się ta książka i życzę Ci miłej lektury.
No dzień dobry, witam się z wami ja, ta trzecia od bestsellerek, Igarus Wakarian, który złożył pisemną zgodę na wykorzystanie swojego wizerunku w tym filmie, abym ja mogła pozostać anonimowym głosem za kadru. Jak już pewnie wszyscy wiecie, albo i nie, Rothan zlecił nam, booktuberom, tym bardziej nie wiem, co ja tutaj robię, bardzo ważne zadanie. Polecenia mu książki, którą musi przeczytać w dwa tysiące dwudziestym roku. I mam tutaj na myśli jedną bardzo konkretną książkę, którą ja osobiście posiadam w wydaniu angielskim. Ale cóż, polecę ją Rothanowi tylko ze względu na to, że ładnie pasuje mi do poduszek.
No, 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 no.
Cześć, witam wszystkich widzów oraz widzki, książkoholików oraz książkoholiczki Rothana, ja jestem Ula Słomka i dzisiaj mam zaszczyt wybrać książkę, którą będzie musiał przeczytać w tym roku. Jak pewnie parę osób z Was wie, ja kocham Pielgrzyma, kocham Pielgrzyma, czytajcie Pielgrzyma, a Jakub już przeczytał tę książkę i również tak jak ja ją pokochał, dlatego niesamowicie jest mi miło na sercu, jak o tym myślę. I postanowiłam, że wybiorę dla niego coś troszkę mniej komfortowego, ponieważ wiem, że niezbyt często sięga po taką literaturę, a tym bardziej po autorów polskich. I książką, którą zadaję Rothanowi, którego wyzywam, wyzywam na to, żeby po prostu to przeczytał, to jest swój challenge Jakubie, jest Harda Elżbiety Cherezińskiej, której mogliście się tutaj po prostu spodziewać, ponieważ ta książka jest mi również bliska, tak jak Pielgrzym. I co niesamowite jest w tej historii, to, że to jest fikcja historyczna, która, jak sama nazwa tego gatunku wskazuje, oparta jest na faktach, ponieważ nasza główna bohaterka Świętosława naprawdę żyła, ale Bardzo mało o niej wiadomo. Naprawdę to jest jedna chyba z postaci, o której najmniej wiadomo w historii naszego kraju. To jest przerażające, ponieważ ona naprawdę bardzo miała duży wpływ na całą Polskę i Europę, głównie nawet na Europę. A jej brat był bardzo znany i pewnie znacie Bolesława Chrobrego, to właśnie jego siostra to Świętosława, zwana inaczej Hardą. I ta historia opowiada po prostu o jej życiu, o tym, jak nagle wychodzi za mąż za mężczyznę, którego nie zna, zostaje wywieziona za wielkie Morze Bałtyckie do odległego, surowego i niekatolickiego kraju, gdzie każdy jest dla niej obcy i musi tam biedna, młoda Świętosława sobie poradzić. Jak sobie poradziła, to właśnie musicie się dowiedzieć, czytając Hardą. Mam nadzieję, że ta książka po prostu zauroczy Jakuba, dzięki czemu stwierdzi, że będzie chciał przeczytać drugi tom Królową. Ona jest trochę gruba, nie będę ukrywać, bo ma pięćset siedemdziesiąt dwie strony i jest troszkę większa formatowo niż przeciętna książka, ale mam nadzieję, że ta grubość i ta wielkość w ogóle nie przeszkodzi Jakubowi w jej czytaniu. Co więcej, mam nadzieję, że wręcz ją pokocha. Dlatego Jakubie, liczę na Ciebie, mam nadzieję, że ją przeczytasz, że Ci się spodoba i to docenisz. Dlatego pozdrawiam wszystkich widzów, pozdrawiam Cię, Jakubie, i życzę Wam miłego dnia. Buziaczki!
Cześć, z tej strony Karolina i dzisiaj będę polecać pewną książkę Jakubowi. A że jakby umówmy się, tak? Jakub nie jest jakimś moim najlepszym kolegą, tak go lubię, no średnio. To stwierdziłam, że to będzie challenge podwójny. Dlatego, że żeby przeczytać właśnie tą pozycję, ten tytuł, <laughs> najpierw musi go znaleźć. A żeby go znaleźć, musi bardzo, bardzo długo poszukać, szukać, tak? Albo po prostu pójść do biblioteki, bo chodzi tutaj o Mausa Arta Spiegelmana, czyli komiks, klasykę komiksu właściwie, która myślę, że Kubie mogłaby się spodobać. Spodobała się mi, spodobała się też wielu osobom, które je czytały, ale bardzo ciężko ją znaleźć. Czasami udaje się to stacjonarnie, bo Maus jest wiecznie wykupiony. To jest też komiks, który został nagrodzony nagrodą Pulitzera. Myślę, że to o czymś świadczy, bo to był chyba pierwszy komiksowy Pulitzer. To jest historia generalnie opowiadana nam przez Arta Spiegelmana o ojcu, który jako Żyd przeżył wojnę, yy, przeżył Holokaust. I to jest z jednej strony jakby taki przegląd relacji ojca z synem, Po drugie, no oczywiście te relacje wojenne, a po trzecie i chyba najważniejsze, to jak wojna wpływa na dalsze życie człowieka. Jeśli ktoś już przeżyje tą wojnę, przeżyje te straszne wydarzenia, to czy to zmienia jego charakter, czy to zmienia to, jakim człowiekiem jest i czy ta trauma, którą miał ojciec Arta Spiegelmana, mogła też przejść na Arta i czy mogła wpłynąć na ich relacje. To jest komiks dosyć e, smutny, co jakby jest uzasadnione tematyką, ale to, co wyróżnia zdecydowanie Mausa wśród innych powieści graficznych, to em, narysowanie bohaterów. Dlatego, że każda nacja, każdy jakby naród, Polacy, Niemcy, Żydzi, Francuzi, zostali narysowani jako zwierzęta. Żydzi są oczywiście szczurami, Polacy są świniami, co budziło bardzo, bardzo dużo kontrowersji, no bo jak wiadomo, świnia y, u nas w Polsce nie jest postrzegana jako jakieś zwierzę o szczególnych mocach, no generalnie nie jest odbierana pozytywnie. Niemcy są oczywiście kotami, które polują na szczury, a Francuzi? A Francuzów wam nie powiem, bo musicie przeczytać tą książkę razem z Kubą. Kuba, ja mam nadzieję, że Maus ci się spodoba. Może spodoba, to nie jest dobre określenie, ale że uznasz Mausa za wartościową lekturę. Jak coś, to lubię cię na tyle, że mogę ci go pożyczyć.
Mm, no dobra, jak dają, to biorę.
Więc mam nadzieję, że moje polecenie cię zainteresuje i to tyle.
Wcale jakby nie wykorzystuję faktu, że się w końcu zebrałam do kupy i nagrałam film na swój kanał, nie? E, nadeszła pora, tak, żebym spełniła obietnicę i tutaj zaspała Rothana. Um, oczywiście na jego prośbę, żeby nie było, tak? E, jak wszyscy się tutaj zgromadziliśmy, żeby polecić mu jakąś książkę, e, żeby przeczytał w tym roku, więc ja bym chciała, Kuba, cię zachęcić do jednego tytułu, bo jestem świadoma, że inni mogą tutaj zarzucić większą liczbą, większą ilością książek ciebie, więc ja nie chciałabym tego robić. Ja chcę się skupić tutaj na jednej książce i mam nadzieję, że ją przeczytasz w stu procentach, bo czuję, że to może być twój klimat. I mam tutaj na myśli Frankensteina, czyli książkę, która totalnie, totalnie mnie zachwyciła. Książka, która mnie wciągnęła. Absolutnie się tego nie spodziewałam, bo wcześniej czytałam Drakulę, tak? I, i tak jak Drakulę doceniam, tak jednak nie było tam jakichś takich iskier, a przy Frankensteinie od samego początku niemal człowiek się tak wkręca, tak się nakręca, um, że, że mam nadzieję, że Ciebie też tu spotka, że sięgniesz po tę książkę ze względu i na tematykę, i na czas akcji, miejsce akcji. I jednak to jest klasyk, tak? To jest coś, co warto przeczytać kiedyś w końcu, więc liczę na Ciebie, mam nadzieję, że przeczytasz w końcu tę książkę.
E, I mam nadzieję, że jeszcze tego nie zrobiłeś, bo jeśli tak, to będzie trochę lipa, skoro to jedyna książka, którą Ci tutaj polecam. Ale tak, to by było na tyle. Czytaj Frankensteina, to jest, to jest złoto, to jest po prostu cud, coś, co każdy powinien przeczytać. Więc do roboty, Kuba, trzymam kciuki, mam nadzieję, że Ci się uda.
Okej, tym oto sposobem docieramy do końcówki tego materiału. Dziewczyny poleciły naprawdę kilka świetnych tytułów, e, przez co mój T B R na dwa tysiące dwudziesty zdecydowanie się wzbogacił. Część z nich już posiadam, jak chociażby Wierzyliśmy jak nikt, e, także takie tytuły pewnie, e, będą gdzieś na początku, e, kolejki. Część z nich muszę dopiero zamówić, część już do mnie jedzie, jak chociażby Cień Wiatru. E, część będzie czekała na odpowiedni czas, jak chociażby Frankenstein, e, dlatego że Frankenstein jest powieścią wiktoriańską i czekam na Wiktober, e, więc gdzieś w tamtym okresie będę ją, e, czytał. No i naprawdę w sumie ten, e, film bardzo mi pomógł, bo mam dużo, dużo ciekawych pozycji do przeczytania. No i teraz, skoro, e, one mi je poleciły, no to ja czuję jak, na sobie jakąś tam presję, ale taką dobrą presję, że powinienem je przeczytać. Część na przykład Karo mi dostarczy Mausa, mam nadzieję, więc e, no cóż, może wtedy zbudujemy naszą relację i staniemy się troszkę lepszymi kolegami, bo myślałem, że jesteśmy, kole-, że się koleżenkujemy, a tu się okazuje, że najwyraźniej nie. Także Karo, jakby ja nie wiem, ja nie wiem, co teraz o tobie sądzić, ale niech będzie, niech będzie. No skoro tyle tych tytułów, to mam nadzieję, że mój, e, dwa tysiące dwudziesty pod względem czytelniczym będzie naprawdę ciekawy. Liczę na to, mam nadzieję, że nie dałyście mi dziewczyny chłamu. E, no i to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jakiegoś komentarza. Wy, wy również możecie mi polecać jakieś ciekawe tytuły, jeśli ostatnio na takie trafiliście. No i oczywiście, jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, a jesteście ciekawi treści tutaj publikowanych, no to, e, bardzo mocno zachęcam, żebyście to zrobili. To by było na tyle. Ja wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!